I... To się ma kurwa na guzik. Czy się wydaje?
Karta.
Co to kurwa jest? Co to jest? Co to za gówno?
Ze wszystkich rzeczy! Dostał rewers karty!
Kliknęło.
Oho.
A co z shotgunem?
Zamknij kurwa mordę!
Który ma... Który to kurwa ma na głośniku? Krystian ma na monitorze!
Forsuję kurwa tam chatę.
Ja nic nie słyszę!
Co ty niby kurwa?
Ja nic nie słyszę!
10 na 10, ona jest 10 na 10, ale nie lubi kebaba.
Oj, nie, 0.
0 na 10.
0 na 10.
Ona jest 10 na 10, ale jest kobietą.
15 na 10.
0 na 10, nie, że...
Ona jest 10 na 10, ale nie lubi minionków.
0 minus 3 na 10.
Jeden leży, jeden leży. Jeden leży.
Leży, no. Tam leży ze ścianą tam, za tym reinforcem po prawej.
Ja nie mam pieniędzy.
Gejo. Gejo jest spoko.
Twoja mama jest spoko. Mega.
Długo tą grzewę muszę wymienić.
Czoło wymień. Przepraszam, przepraszam.
Trzeba nie tubska.
A Widowiecki się pewnie nie myje, nie?
Oczywiście.
O ty.
Wiadomo.
Xawery chciał się umyć, to już mieliśmy.
No właśnie chciałem powiedzieć, że Winowiecki tylko się z Sierkowskim myje. Inaczej to nie umie.
To ma minę!
Daj, daj.
Coco Chanel.
Na dobry dzień.
Ja nazywam Jasna Perła.
Ona jest 2 na 10, ale ma na imię Grażyna B i uczy niemieckiego.
10 na 10.
Szajko.
Ona ma na imię Elżbieta Rybak, znaczy ma 1 na 1 na 10, ale... Okej.
Snajman.
Co?
Wyrwało się jakieś dupeczki na mięsnym?
No, jedna przyszła już dwa razy taka. Taka to alternatywka taka, no tak czarne z różowymi włosami ma.
Kurwa, patrzę.
A, to pusz!
No, a raz przyszła z chłopakiem takim fajnym jeszcze. Bo był taki ten, no, na grilla chcieli kupić sobie coś, nie? A ten chłopak jeszcze nie wie, że tą niunię jego to ja będę grzmocił.
A przyszedł taki totalnie oblivious, nie? Widać, że lubi takie, wiesz, co mu życie zniszczą.
No.
Lubi mięso.
No nie, no bo znaczy to ty, ten chłopaczek może lubił mięso, bo ta Niunia to mnie pyta, że ten, gdzie jest stoisko dla, kurwa, ten wegan jest, a ja mówię, że geje to tam mają, tam alejkę dalej.
Jestem weganem, moje ulubione danie to kurczak z rożna.
Plusz, jesteś wegan?
Nie.
Nie, on jest gejem.
Czemu wszystkie sosy są wegan twoje?
No bo kurwa, po prostu nie ma nic, co nie jest wegan. Znaczy to nie jest nie wegan.
Nic nie zrozumiałem.
Lol.
Ja też.
Ale to weganie tak naprawdę nie są weganami, bo się składają z mięsa.
No.
Co za bezsens.
Nie, Pluch nie jest wegetarianinem, bo robi loda, także... Wcina kiełbachę, no to nie może być weganinem, nie?
Zabijecie.
Sorry.
Otwieramy pakietki.
Okej. A więc otwierałeś już ten Feud Protocol?
No.
Dobrze.
O, co to za kolor? A, uncommon. Wow! Grzyb.
Grzyb, ty jesteś grzyb. A jeszcze ten, na stopach masz, a jeszcze Mateusz ma pakiet.
Spierdalaj. No, zamknij pizdę.
Aj, aj.
Zdążył. Nice, jeszcze Hibana, kurwa, jak dobrze, mogło nie być lepiej. Aaaa!
A dlaczego nie czarne?
Dobra, lecę tam patrzy. Bomba.
Góra strzela? Nie.
Białe.
Ja nadam.
Oj chuj. Skyline 1. What the fuck?
Nice.
Halo?
Kurwejra. Kawejrowiecki.
Pluwera, to mi się podobało.
Co tam się stało?
Pluwera, to mi się podoba.
Nie wiem, ja kliknąłem jakiegoś typa na Skylight.
Nie.
<laughs>
Tego, z tego?
Ćwicznięci.
Na chętnie sobie w kuchni, jak wygramy, zagram cash. To potęga sobie w kuchni, o ile nikt nie pójdzie od góry.
O.
Tak.
No ale myślę, że oni na tyle nie ogarniają tej gry, żeby pójść od góry. <laughs>
No. Chuj to wi. Chuj to wi, Mareczku! Dowiemy się jutro. Ja sprawdzę. Miau. Ten napierdala, weź mu zrób zupę jarzynową, to przestanie napierdalać.
O, ale bym jarzynki sobie pierdolił. Jak się przerobił.
Nie bój się, tam.
Nie, bo obudzisz krywyra.